Bitcoin, czy to już będą wzrosty teraz od tego momentu, czy będziemy mieli jeszcze spadki? Jaka, jaka jest sytuacja teraz obecnie na rynku? Zaraz sobie spojrzymy. Ja nazywam się Mariusz Lewek i już włączam tutaj udostępnienie ekranu i spojrzymy sobie na wykresy, zobaczymy, jak to wygląda. Ok. Dobrze, także jeszcze raz witam bardzo serdecznie. W tym nagraniu porozmawiamy sobie o Bitcoinie, czy to już mamy wzrosty, czy będą jeszcze spadki, czy w ogóle Bitcoin do zera, czy do stu tysięcy. Pamiętaj oczywiście, że wszystko, co powiem w tym, w tym nagraniu, to nie jest żadna porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, to jest tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek, spojrzenie na wykresy, to jak ja czytam, jak ja to widzę i każdy oczywiście może sobie jakieś tutaj informacje stąd wyciągnąć, ale ewentualne podjęcie jakiejś transakcji, czy, czy kupno, czy sprzedaż, cokolwiek, to jest tylko i wyłącznie indywidualna sprawa. To jest moje spojrzenie na rynek, przypominam jeszcze raz, nie jestem doradcą, nie jestem doradcą finansowym i to nie są porady inwestycyjne. Ok, Bitcoin w tym momencie. <clears throat> Spójrzmy sobie, ja powiększę tylko sobie troszkę wykres, ok, chyba wszystko będzie widać. <clears throat> Ja już, ja już kiedyś na temat Bitcoina mówiłem, gdzieś w tych okolicach tutaj, e, tutaj albo tutaj w tych okolicach gdzieś, ja sobie może wezmę jakąś strzałeczkę, żeby było widać. W tych okolicach chyba, albo w tych okolicach, nie pamiętam dokładnie, w którym miejscu to było, w każdym bądź razie możliwe, że to było jeszcze w grudniu, tak? Chyba jeszcze w grudniu nagrywałem. Link do tego nagrania będzie, będzie w komentarzu dostępny, także każdy może sobie wejść i obejrzeć to nagranie, zobaczyć, o czym tam mówiłem, a mówiłem, że mogą być jeszcze spadki niżej, tutaj do tych poziomów, ewentualnie do tych poziomów i tutaj fajnie, fajnie tutaj się wykonało. Oczywiście to, że ja sobie tutaj coś narysuję, to nie znaczy, że na pewno tak się wydarzy. To jest tylko moja analiza techniczna oczywiście. Ja nie jestem jakąś wyrocznią i, i nie znam przyszłości. Nie wiem, co będzie. Każdy oczywiście czeka na te sto tysięcy, czy te sto tysięcy będzie, czy będzie dwieście tysięcy. Ja tego po prostu nie wiem, tak? Ja nie wiem, nikt tego nie jest w stanie powiedzieć, czy Bitcoin urośnie do stu tysięcy, czy tylko do sześćdziesięciu, czy cokolwiek się z nim wydarzy. Natomiast staramy się przewidzieć cenę Bitcoina, w którą stronę ta cena może ewentualnie teraz pójść, czy to w górę, czy w dół, czy po prostu spekulujemy na temat Bitcoina i gdzie ta cena może pójść, tylko i wyłącznie z tego, biorąc pod uwagę, jak zachowywała się cena wcześniej, jak teraz tutaj wykres się rysuje i, i możemy sobie tutaj jakoś przewidywać, tak, przewidywać. Nikt przyszłości oczywiście nie zna. Wszystko, czego ja nauczyłem się odnośnie analizy technicznej, nie tylko o kryptowalutach, również o forex, nauczyłem się tego na naszej, naszej akademii.
Akademii oczywiście edukacja to na pierwszym miejscu. Oczywiście mamy też dostępne narzędzia, może pokażę szybciutko. Mamy coś takiego jak, jak CryptoScalper, który nam skanuje rynek przez dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu. Tutaj otrzymujemy jakieś potencjalne sygnały, pomysły na trade, nie sygnały. To nie jest tak, że, że coś się pojawi i już trzeba wchodzić, bo oczywiście muszą spełnić jakieś zasady. To też jest dokładnie tłumaczone na naszych sesjach edukacyjnych, jak szukać wejść, co z tym zrobić. Także to nie jest tak, że pojawi się coś i już wchodzimy w transakcję. Kolejnym takim tutaj narzędziem też jest, to jest taka nowość nasza. Tutaj, tutaj akurat tym, na tym narzędziu AltFi mamy dostępne altcoiny i to jest, to jest przez naszych dwóch edukatorów obsługiwane. Także ostatnio też tutaj był właśnie jakiś potencjalny setup wysłany, że może być taka sytuacja, że gdzieś mniej więcej z, tych, z tej strony pójdzie, pójdzie cena w górę. Możliwy jeszcze powrót do tej strefy jeszcze raz. Ja mówię, to nie jest porada inwestycyjna i ja tutaj nikomu nie każę, żeby zaraz otwierał sobie transakcję. Pokażę jeszcze jedno narzędzie. To jest takie główne narzędzie i oczywiście ono jest dostępne i na komputer, i na telefon w formie aplikacji. Tutaj też dostajemy potencjalne jakieś setupy, czy to na kupno jakichś kryptowalut, czy to na sprzedaż. Także można, można sobie z tego korzystać. Jest to fajne dla osób początkujących, pewnie pomocne. Ja oczywiście preferuję edukację w, w tym kierunku i żeby, żeby po prostu nauczyć się tego, nauczyć się tej analizy technicznej, przynajmniej analizy technicznej tej, której ja wykorzystuję, i po prostu robić to samemu, tak? Próbować samemu, nauczyć się tego i mieć fach w swoim ręku. Oczywiście wracam, okay, wracamy do, do wykresu. Bitcoin w tym momencie, ja już to gdzieś tam na naszych grupach wspominałem, mamy tutaj taki poziom, poziom taki wsparcia oporu tutaj, tak, zaznaczony. Dla mnie jest to teraz dość kluczowy moment, ponieważ według mnie, jeśli cena w tym momencie wybijemy się tutaj gdzieś do góry, zrobimy jakąś korektę, nie przebijemy powiedzmy w ten sposób, może nie aż tak daleko, tak, ale generalnie chodzi, żeby ta cena gdzieś utrzymała się tutaj wyżej niż ten ostatni dołek tutaj, tak, to potencjalnie możemy mieć kolejne wzrosty. Potencjalnie. Oczywiście nie wiem, czy na pewno tak się wydarzy, ja nie jestem wróżką, ale jeśli chodzi o analizę techniczną, tak to po prostu e, wygląda. Czy tak będzie? Jeszcze raz powtarzam, nie wiem. To jest tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Teraz przyjrzymy się może troszkę bardziej, troszkę bliżej na wykresie. Ja to tylko usunę, żeby nam to nie przeszkadzało. Ok, zwiększymy sobie ten wykres.
Ja myślę, że jeszcze w tym momencie możemy mieć mm, pewien powrót, tak? Pewien powrót, wypełniony, wypełnienie pewnych tutaj stref, e, zrobienie jakiejś korekty i, i potencjalnie ja bym tutaj tak powiedzmy, mm, gdzie to jest narzędzie, żeby sobie zaznaczyć, gdzieś powiedzmy tutaj w tą strefę może będziemy mieli jeszcze taką korektę, tak? Czyli wstawiałbym coś takiego, wtedy ewentualnie do góry, jakąś korektę i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób niech to będzie, tak. Czyli typowo tak, jak rusza się rynek. Góra, korekta, góra, korekta. Jeśli teraz już zaczynamy trend wzrostowy, to będzie mniej więcej w tym, w taki sposób wyglądało. Spójrzmy sobie, jak to wyglądało tutaj. Mieliśmy e, impuls, mieliśmy korektę, tak? Znowu mieliśmy impuls, mieliśmy korektę. Mieliśmy impuls, mieliśmy kolejną korektę. Kolejny impuls. O, stronę mi się to zaznaczyło. Dobrze, tak, ok. Mieliśmy kolejny impuls. I tutaj gdzieś cena właśnie nam się zatrzymała. To jest też mniej więcej ta strefa, którą ja sobie gdzieś tam wyznaczyłem. Za chwilę jeszcze pokażę dlaczego. I w tym momencie cena po prostu wróciła i przebiła nam tutaj te ostatnie szczyty. Czyli coś się tutaj zmieniło. Jeszcze raz mieliśmy powrót w dół, z powrotem do tej samej strefy i teraz znowu tak troszkę do góry. Mamy teraz pewnego rodzaju konsolidację i tutaj mamy znowu wybicie w górę. I tak by to w miarę fajnie wyglądało, tak? Czyli mamy trend spadkowy, zatrzymanie, konsolidacja i teraz oczekujemy jakiegoś wybicia, czyli zmiany trendu. E, tutaj mógłbym sobie jeszcze zaznaczyć, bo jest tutaj coś takiego jak e, tak zwany pattern, pattern W, dwa dołki kreju, kreuje i wtedy mamy zmianę trendu lub nawet można tutaj sobie zaznaczyć inny pattern, głowa z ramionami na przykład, też coś takiego tutaj można, oj, nie tak narysowałem, tu miałem to przenieść. Dobrze, skończymy to. O. E, niedokładnie narysowałem, momencik jeszcze raz. Tu, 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 weźmy ten, ten, ten. Taka trochę może nierówna, nieładna, Ale coś takiego tutaj jest. O, można powiedzieć. Głowa, ramię, drugie ramię i tak dalej. Oczywiście ta głowa to u nas tutaj był ten pattern W. W każdym razie widać tutaj, widać zmianę trendu, czyli ten trend spadkowy, gdzieś to tutaj się zatrzymało, nie otworzyło niższego dołka, mieliśmy ten pattern W i teraz idziemy w górę. Ale oczywiście tutaj ta strefa, którą mam narysowaną, to jest w tym momencie bardzo ważny moment. I to nam tutaj powie, czy pójdziemy w górę, czy pójdziemy w dół. Ja oczywiście podejrzewam jeszcze, że będziemy mieli tutaj małe zejście w dół, zrobimy jeszcze jakąś korektę i powiedzmy utworzymy wyższy szczyt, jak tutaj niższy szczyt, wyższy szczyt, jeśli tutaj pasowałoby wyższy szczyt i wtedy oczekiwałbym jakiegoś wybicia w górę, kolejny jakiś wyższy szczyt i tak dalej, i tak dalej, korekta, kontynuacja. Także tak to może wyglądać. Bardzo ładnie to wygląda tutaj w miarę technicznie. E, oczywiście na, na, na rynku kryptowalut w dużej mierze działają wiadomości, to co się dzieje na świecie, e, czy kto coś tam powie, czy jakieś rządy blokują tam kryptowaluty, czy, e, a, czy, czy chcą, chcą je po prostu e, jako legalny środek płatniczy gdzieś tam zarejestrować i tak dalej. To, co się dzieje teraz na przykład na Ukrainie, tam, tam zalegalizowano bitcoina, bitcoin lepiej działa i kryptowaluty lepiej działają niż waluty fiducjarne, także takie, takie rzeczy po prostu też mają wpływ na, na cenę bitcoina w bardzo, bardzo dużym stopniu. Ok, ale ja, ja w większości tutaj też, jeśli chodzi o analizy technicznej, ja skupiam się bardziej na analizie technicznej. Ktoś powie, że to nie działa, ok, nie ma problemu, każdy może, może sobie analizować jak chce, ja tutaj nikomu nic nie narzucam, ja twierdzę, że wszystko działa, różne strategie działają, ja sam osobiście wykorzystuję praktycznie dwie, trzy strategie, takie mam połączone, pewne, pewne aspekty mam wyciągnięte z jednej, z drugiej, z trzeciej, połączyłem to sobie i, i w miarę fajnie mi to tutaj e, wszystko, wszystko współgra. Teraz wejdę może jeszcze troszkę na większy time frame, bo chciałbym to pokazać. To jest coś, o czym też mówiłem na tym, na tym nagraniu, które będzie dostępne w komentarzu. To, to w grudniu nagrywałem, ta cena była troszkę tutaj wyżej, mówiłem, że jeszcze będziemy mieli spadki i wiele, wiele osób mówiło, że już lecimy do zera. Natomiast ja twierdziłem, że cały czas jesteśmy w trendzie wzrostowym i jeśli nawet sobie zmniejszymy ten wykres, mówiłem o czymś takim, że dopóki cena nie przebije nam tutaj tych ostatnich dołków, to nadal jest, jest możliwość taka, że jesteśmy w trendzie wzrostowym. Gdyby nawet ta cena tutaj troszkę zeszła niżej, ok, mielibyśmy większy spadek gdzieś w te rejony, ale dopóki nie przebija nam tutaj tego poziomu, ja może to zaznaczę powiedzmy w taki sposób i zwiększę to, żeby to było bardziej widać. O, i teraz to mogę usunąć kreskę. Tak, o, coś takiego będzie lepiej widać.
Także mówiłem o tym, że dopóki, dopóki cena nie przebije tych ostatnich dołków, czyli tej strefy tutaj wsparcia oporu i załóżmy byłby taki scenariusz, że cena tu gdzieś przebija i od spodu gdzieś robi korektę, tu się utrzymuje, to moglibyśmy mieć jeszcze jakiś tam spadek. Nie wiem, czy aż tak nisko, potencjalnie mogłoby być to powiedzmy gdzieś te rejony, ale to się nie wydarzyło, tak? To się nie wydarzyło. Cena oczywiście cały czas się gdzieś tam utrzymała w takim range'u, jak ja to mówię, w kanale. I tak, tutaj mam zaznaczone tymi białymi liniami, tą linią połączyłem sobie dwa wierzchołki i taką równoległą zrobiłem sobie linię tutaj na dole, potencjalnie zaznaczyłem sobie kanał wzrostowy. I dopóki ta cena sobie tu tak poszła do góry, poszła w dół, ok, poszła do góry, wróciła z powrotem właśnie do tej linii, którą sobie zaznaczyłem tego kanału, plus tutaj ta linia pomarańczowa, którą sobie tam wyznaczyłem. Po prostu ta cena gdzieś tutaj doszła w te rejony i teraz zaczyna odbijać w drugą stronę. I jest taka oczywiście możliwość, że w tym momencie, tak tutaj, jeśli ten trend się zmieni, przebijemy tą strefę, którą tu wcześniej tutaj mówiłem, to możemy powiedzmy dojść nawet do tych szczytów i to będzie kolejny, kolejny ważny poziom, co tutaj będzie się działo, czy cena stąd się odbije, pójdzie w dół, czy w tym momencie będziemy mieli przebicie troszkę wyżej i możemy dojść do tej linii kanału, tak? Także dwa takie punkty do obserwacji, co będzie się działo. Oczywiście to będzie pierwszy punkt, co tutaj się dzieje. O, możemy zwrócić jeszcze raz i zrobić coś takiego. Potem może być coś takiego. Możemy nawet przez dwa trzy lata tak kręcić się w takim, w takim kanale, tak? To, to nie jest powiedziane, że tu i już lecimy na sto tysięcy, czy ta dwieście, czy pięćset, czy ileś tam. Także to są ważne tutaj momenty. Tutaj strefa wsparcia oporu, czyli ostatnie szczyty, gdzie byliśmy. Jeśli cena tutaj dojdzie, to musimy tutaj zwracać uwagę, co będzie się działo w tym miejscu. Czy cena będzie chciała spadać, czy będzie chciała przebić i pójść w górę. Jeśli pójdzie w górę, no to, to oczywiście linia kanału też będzie ważna. To gdzieś tam w okolicach siedemdziesięciu, powiedzmy, trzech tysięcy, tak? I tu też będzie ważne, co cena będzie robiła, bo może być na przykład o, coś takiego. I to, co tu rysowałem. Może być taki scenariusz, ale może równie dobrze być taki scenariusz, że ta cena stąd wywinduje w górę. To wszystko zależy od tego, jak się rynek będzie układał, ilu inwestorów będzie wchodzić na rynek, co się będzie działo, jakie wiadomości będą, także wiele, wiele rzeczy tutaj będzie decydowało o tym. Oczywiście nie ja, nie to, że ja sobie tutaj jakąś kreskę narysowałem, to na pewno tak się wydarzy, absolutnie. Trzeba po prostu obserwować, jakie będzie zachowanie rynku właśnie w tym momencie i później przy tej linii kanału. Oczywiście na początek Tak jak wspominałem wcześniej, tutaj ta strefa wsparcia oporu. Ja podejrzewam, że jeszcze właśnie takie zejście będziemy mieli tutaj, powiedzmy gdzieś potencjalnie w te rejony, może troszeczkę głębiej, zobaczymy. I później ewentualnie możemy po tej korekcie iść w górę. Można by tutaj się pokusić o, o mierzenie F I, bo ile tutaj może, powiedzmy ta strefa tutaj to jest pięćdziesiąt procent, możemy zejść na sześćdziesiąt procent, możemy zejść na sześćdziesiąt jeden procent, możemy zejść na sto procent. Tego nikt na sto procent nigdy nie wie, tak? Tego nie wiadomo. Ja podejrzewam, że co najmniej gdzieś tutaj powrót w te rejony na te pięćdziesiąt procent niech będzie, ewentualnie może być nawet tutaj do samego dołu jeszcze raz i wtedy wybicie, tak? Potencjalnych scenariusz, scen-, scenariuszy może być kilka, ale generalnie ja nadal uważam, że jesteśmy w trendzie wzrostowym i tutaj teraz jesteśmy w bardzo fajnym momencie, strefa wsparcia oporu. I jeśli będziemy mieli to wybicie w górę, to podejrzewam, że będziemy mieli wzrosty. Dokąd? Nie wiem. Chciałbym oczywiście, żeby poleciało na sto pięćdziesiąt czy tam ileś tysięcy, tak? Jak najbardziej każdy by chciał, ale no zobaczymy, zobaczymy, co się wydarzy. Ok, rzućmy jeszcze może okiem na jakieś inne kryptowaluty, gdzieś tam też o innych mówiłem, gdzieś wrzucałem na nasze grupy. Weźmy Solanę na przykład, też tutaj ładnie to wygląda. E, też mieliśmy oczywiście spadki, wróciliśmy tutaj do zaznaczonej strefy wsparcia oporu. E, tutaj oczywiście, e, wytworzył się taki pattern, e, czyli taki kanał spadkowy. E, teraz mamy potencjalne wybicie z tego kanału, tak? Ale mamy znowu strefę tutaj, tutaj bardzo ważną strefę. Tak? Cena się zatrzymała i teraz tak by chciała wrócić troszkę, zrobić korektę. I to jak najbardziej jest możliwe, to może się wydarzyć. Ja nie mówię, że na pewno, oczywiście, jeszcze raz powtórzę, to nie są porady inwestycyjne, to nie, to nie jest tak, że ja sobie coś tutaj narysuję i na pewno tak się wydarzy. To jest po prostu moje spojrzenie, moja analiza na rynek i podejrzewam, że powiedzmy będziemy mieli jakieś tutaj jeszcze tą korektę, tak sobie zaznaczyłem tymi strzałkami potencjalnie, czy nawet do tej linii trendu, którą mam zaznaczoną, może zejść cena. Mógłbym tutaj bardziej szukać gdzieś jakichś poziomów, ale nie chciałbym tutaj jakoś dokładnie zaznaczać, żeby ktoś sobie tutaj nie, nie pomyślał, że tak na pewno będzie. Potencjalnie widzę tutaj jakąś korektę i wtedy ewentualny wzrost. Oczywiście w dużej mierze wszystko zależy od Bitcoina. Jeśli Bitcoin będzie rósł, to praktycznie wszystkie kryptowaluty też pójdą w górę. Także jeśli chodzi o Solanę, to, to widzę to w ten sposób. Weźmy tutaj jeszcze Dota, też, też ładnie to wygląda dosyć podobnie, czyli praktycznie na wszystkich takich kryptowalutach podobnie to wygląda. Cena mniej więcej podąża troszkę za tym Bitcoinem. Też mieliśmy tutaj kanał spadkowy, wybicie teraz mamy i oczywiście teraz jakąś korektę.
Potencjalnie gdzieś tu w te rejony, może nawet tu. I dopóki nie przebijemy tych ostatnich dołków, to oczywiście e, tutaj jest przynajmniej chwilowo mamy trend wzrostowy. Mamy niższy dołek, wyższy dołek, wyższy, wyższy, tak. Tu możemy mieć korektę, nie przebijemy tych dołków, nadal mamy wyższy i może ta cena iść w górę. Może oczywiście, ja nie wiem, nie, nie, nie jestem tutaj właśnie, tak jak wspominałem, wróżką, <laughs> wyrocznią jakąś, nie wiem, co się wydarzy, dokąd ta cena pójdzie, nikt tego nie wie praktycznie, ale z, y, analizując rynki, y, my wykorzystujemy to, co wydarzyło się w przeszłości, patrzymy, jak ten rynek wygląda, szukamy patternów, tak, moja strategia obejmuje też właśnie patterny, czy jakieś tam strefy, to już teraz tutaj nie ma, nie będę tego wszystkiego tłumaczył, bo można by było długo jeszcze gadać. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, wszystkiego nauczyłem się w naszej akademii, także osoby, osoby mogą spróbować naszej akademii, spróbować zobaczyć przede wszystkim przez siedem dni. Taki mały bonus jest, że przez siedem dni można Akademię po prostu sprawdzić, zobaczyć, jak to wygląda od środka. Jeśli się nie będzie podobało, to w każdej chwili po prostu można z tego zrezygnować. Koszty oczywiście, jeśli to w siedmiu dniach będzie załatwione, to koszty wszystkie będą zwrócone, także nikt nic nie traci. Jest taka opcja wypróbowania przez siedem dni, zobaczenia od środka, jak to wygląda i stwierdzenia, czy to jest coś, co jest, czy jest fajne, czy nie jest fajne i, i, i tyle. Dobrze, D O T to tak mniej więcej też podobnie wygląda, także generalnie jeśli Bitcoin pójdzie w górę, to praktycznie większość tych kryptowalut, takich, takich powiedzmy bardziej znanych, ja tam za dużo się nie zagłębiam, jakieś różne dziwne inne projekty, mam kilka swoich wybranych, które obserwuję i na tych się skupiam i więcej mi nie jest potrzebne. Także generalnie jesteśmy w trendzie wzrostowym, jeśli przebijemy tą strefę, będzie to fajnie wyglądało, to myślę, że będzie, będą te wzrosty prędzej czy później. Oczywiście to nie, wyzna-, nie wydarzy się dzisiaj czy jutro, nie za godzinę, będzie trzeba jeszcze troszkę poczekać, ale tak jak mówiłem, generalnie myślę, że jesteśmy w trendzie wzrostowym i teraz ważna strefa, jeśli to przebijemy, no to już, już będzie to bardzo, bardzo fajnie wyglądało. Ok, tyle ode mnie, nie będę tutaj gadał za długo, bo, bo to nie ma sensu <laughs> ciągnąć przez godzinę. Mam nadzieję, że tutaj ktoś sobie coś z tego wyciągnął dla siebie, troszkę wartości. Przypomnę jeszcze raz, to, że ja sobie tutaj coś narysuję, jakąś kreskę i coś tam wyznaczę, to nie znaczy, że na pewno tak się wydarzy. To nie jest porada inwestycyjna, tylko moje spojrzenie na rynek, tak jak ja patrzę, tak jak ja analizuję. Oczywiście można się tego nauczyć, sprawdzić Akademię przez siedem dni, dlaczego nie. Jeśli ktoś chciałby spróbować, zgłoście się, po prostu napiszcie w komentarzu i po prostu pomogę, pomogę wystartować, pomogę tam wszystko ogarnąć, żeby każdy wiedział, jak się poruszać i na co zwrócić uwagę. Ok, więc tyle ode mnie. Dziękuję i życzę miłego dnia, miłego wieczoru i mam nadzieję do zobaczenia w następnym nagraniu. Trzymajcie się, hej.